Cicho schowam, nikt mi nie popatrzy.
Witam, witam widzowie, dzisiaj mamy czwarty odcineczek z Skyblocka. Akurat idealnie, bo nam drzewo rosło, ale ty zajmij się drzewem, ja postaram się zabić szkieleta.
Dobra, dobrze.
Aha, kości nie wypadły, genialnie.
No, najgorzej, że kości czasem nie wypadają.
Dobra, dzisiaj...
Ale wielkie to drzewo.
Co? To jest zwykłe, dębowe.
Ale wielkie było trochę, o jeden klocek.
Hmm.
Chyba. E, mam dwadzieścia cztery drewna, co robimy z niego?
Nie wiem, ja bym na razie zostawił i oszczędził.
No, żeby nie, nie było tak jak... Ej, mam w ogóle sadzonkę. U mnie nic ciekawego.
No. Sorry, ale we wtorek zapomniałam wstawić odcinek i właśnie tak wypadło, że jestem później bardziej.
Ja nie mogę, ale się przestraszyłem. Dobra.
O Jezu, nie! Nie!
A, nie, Apolion.
Nie! To ja zwaliłem automatycznie. Wszystkie itemy. Wszystkie. Nie.
No, wszystkie mitemy.
Bo ktoś zrobił tego głupiego klocka, to powinno być o jeden klocek niżej.
Kurde, co ja zrobiłem, sorry. Nie to chciałem. Serio, ja ten klocek nie żyć, jak to się robi.
No niżej!
Nie chcę zepsuć lawy.
Daj, mniejszy blok, daj. Daj to. Niżej.
No, że ja nie potrafię, mówię ci. Ja nie jestem ekspertem, ale wiesz co?
Tadam!
Ej, dobra, zbieramy. Aha.
Daj.
Zbieramy. A mamy już dwie sadzonki, znaczy trzy.
Jest! Mam, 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 mam. A tu mam jeszcze te dwie. Ej, a wiesz, że y, to drzewo nie urośnie nam? Maciek.
A wiesz co jest... No.
Maciek, to drzewo nam nie urośnie. Potrzebujemy tak cztery obok siebie, więc to jest zupełnie niepotrzebne nam.
Wiem. Ale mnie to zastanawia, bo ja jest...
O, jabłko!
Jabłko? Co masz farta? My nawet jedzenia nie mamy. O, jabłko! Muszę zjeść, ale tego nie zrobię.
Dobra, da, daj mi kilof.
Co?
Kilof.
Kilof? Masz. Dobra, ja idę do tego, do... Co to jest? Do lasy idę, do lasy idę jak coś. A czemu do lasy?
Okej.
Bo miałem po polsku Minecrafta i to tak pokazuje, że to są lasy.
No. Taki biom las.
Bagna. Bla... Ja nie słyszałem nigdy o takim, serio mówię.
No.
Jak mam udowodnić? Kurde, jak się cofnąć w czasie?
Nie wiem.
Żeby ktoś cofnął się w czasie, nie? To wie, że istnieje coś takiego. A, może to wtedy... Może nowy biom był dodany teraz. E, wiesz, co jest najgorsze, że ogólnie nie zbieramy tych sadzonek, a potem mamy tak, że bez drewna jesteśmy.
Ej, albo słuchaj, bo wtedy to było tak źle, że jak y, przeważnie kopiesz z shiftem właśnie w tej maszynie, żeby to leciało do ciebie, jak po, podchodzisz do lawy, to ten klocek cię wypycha do lawy, bo do wody cię nie mógł wepchnąć.
E, dobra, mam pytanie, wiesz co?
I przez to spadłem.
Ja bym roz- robił przed, bo ogólnie e, Flanerson chciał z nami, nie pisał, ale to się nie udało. Jezu, ile mój telefon ma procent? Tak sprawdzę. pięć procent, ja idę po ładowarkę.
Dobra, ja też sobie podłączę z przyzwyczajenia, skoro słyszę, że ktoś ładuje telefon. No dobra. I ten, dobra, mam pół staka kobla. Kilof ci, kilof wkładam do beczki i idę się budować. Jestem mega ciekawy, co będzie na tej wyspie. Naszej. A, no dobra, kaktus, kaktus straciliśmy. Jestem bardzo ciekawy, co będzie na tej wyspie. Jak myślisz, co tam może być? Halo? Maciek? Maciek! O, skrzynka. Czekajcie. Wi- Ej, widzę skrzynkę.
Jest. Kurde no. Bo telefon ma jeden procent. Najgorzej.
A ty gadasz przez telefon?
Co? Co, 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 co?
Gadasz przez telefon?
Nie. A co?
Patrz na to, ja, ja tu ja widzę skrzynkę pod koniec.
Dobra, a mi, ja muszę sobie dywan pod krzesło. Dobra, jest tam baza, bo widzę. E... Wiesz co? Kaktus by się przydał, ale ogólnie Flamerson nam go rozwalił, osoba, która chciała z nami grać. Ale jej nie ma tak jak Idzwika.
No. Jest lepszy od Idzwika.
A czemu?
Obsydian! Oko kresu i krzesiwo. Ty.
Gdzie ty jesteś?
Na tej wyspie tej brzozowej, do której się budowałem. Jezu, jaki fart. Budujemy portal.
Ja nie... Serio?
Mo- modlę się, nie spadnij, nie spadnij. A w ogóle
Ej, mogę totem? <laughs> Nie, no dobra, nie, nie będę. Ej, wiesz co?
Dobra. Ej, ale jak my zdobędziemy kurczaki na te?
Co?
Co?
Mamo! Nie wiem, czy do mnie mama mówiła. Mamo, mówiłaś do mnie?
Bez komentarza.
Nie wiem, bo mówię, bo nie, bo, bo coś tam mama mówiła, że czy wodę ma, bo ogólnie ja chciałem herbatę, nie? I nie wiem, czy teraz do ona do mnie to mówi, bo ja chciałem herbatę pół godziny temu. I ona nie zrobiła mi, bo zapomniała. Nie wiem, czy ona mówiła, że czy zrobić ci herbatę, czy coś innego.
Aha, serio?
No.
Jakim cudem ty się spaliłeś w lawie?
Nie, i ten odłożyłem specjalnie, żeby się zregenerować.
Jezu, już mnie wystraszyłeś.
Spokojnie. Czy ty robisz portal?
No. Ale ja ci powiem, że jak kiedyś samemu grałam Skyblocka, to mi, ja, jak też właśnie znalazłem portal, to zupełnie mnie wytypało w randomowe miejsce.
Ja chcę... Mm, ja chcę do portalu, ja chcę zobaczyć, jak portal wygląda. E, mogę kill off, mogę, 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 proszę.
A ja nie mam klofa. Ja ci odłożyłam do skrzynki.
Jak odłożyłeś? E, tylko najlepiej, żeby nikt do mojej skrzynki nie patrzył, bo mam... Nie no, dobrze, żartuję. O, flipa. Dobra, wiesz co, ja zrobię mieczyk.
Dobra, idziemy spróbować. Ja, ja idę.
Mieczyk robię raz. Nie, nie idź jeszcze, bez...
Z tego co pamiętam, to w Skyblocku jak się weszło do Netheru, to on nie był zwykły, tylko...
Ej, bo...
No właśnie o to chodzi. Czy to zwykły nether? Mhm.
Nie. <laughs> Alusiu. Bo jakby to powiedzieć, nie widzę żadnej wyspy i będziemy musieli zbudować się kolejne czterysta, dwieście bloków w każdą stronę. Genialnie. Albo portal nie, nie sądzę, żeby się pojawił tam na dole.
Dobra, wiesz co, ja idę też na portal, na portal, zobaczyć, co to jest.
Ale potrzebujemy... Daj kilo, daj kilo, bo najpierw musimy pokopać. Musimy mega dużo pokopać.
No, już nie wiem. <laughs> Dobra, no. Eee, dobra, no, co tu jest?
Rzuć do portalu kilof, to on wyjdzie.
Ned...
Rzuć do portalu kilof.
Dobra, rzuciłem. <gasps> Spadł. Wyszedł?
Tak, wyszedł, mam go w ręce.
Aha, dobra, ee, nie widzę tu nic na razie, ale widzę wyspę.
No, ale my też jak byliśmy tutaj, jak jesteśmy w bazie, to nie widzieliśmy żadnej wyspy. Byliśmy...
Ale wa- ej, ciekawe jak wygląda Nether, może tak samo wygląda, ty.
No, ale jak my zejdziemy na...
Dobra, wracam się.
To jest chyba, to jest normalny nether, tylko po prostu e, ktoś już stworzył portal tam i gdybyśmy zeszli na dół, to będziemy na tym, na dachu netheru. Bo jesteśmy na siedemdziesiątej kratce.
A ogólnie, ej, wiesz co jest fajne, gdyby było P V P, to bym e, cały czas zabijał Flamersona. No, właśnie tego laga mam. Ej, ile masz F P S-ów?
Nie?
Pochwal się, bo ja mam...
Nie wiem. Ja mam pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, a ty pięćdziesiąt trzy.
To ja mam, ja mam ogólnie sto, ja co jakiś czas sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, siedemdziesiąt, dwadzieścia.
sześć. Ej, a to może... Ej, to może byśmy poszli na tą drugą wyspę, że bo nie, jest, została nam ostatnia wyspa w tamtą stronę i co? Ej, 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 odwróć się.
To daj ja pokopię, ja, daj ja pokopię. Kopiemy. Ej, może z tego robimy płytki?
Nie wiem, czy to dobry pomysł, czy nie lepiej byłoby zaoszczędzić trochę drewna. Podbuduj się do góry.
No, ej.
No, tylko jedno drewno ci ukradłem. Chciałam sobie itemy zrobić, bo sam widziałeś, że zdedałem.
Aha. No, zadałeś.
Dobra, daję kilof. No, w lawie się spaliłem i moje wszystkie itemy spadły.
Czekaj. Kurde.
Coś ty odwalił.
Nic. A co? Co ja miałem zwalić?
Słyszałam, że powiedziałeś drewno.
Ja chciałem kopać, ja chciałem kopać. Dobra, zamienić to w... Dobra, zamieniam to w drewno. Ile będzie?
No.
czterdzieści, fajnie.
O, kolejne drzewko.
Dobra, wiesz co, ja idę kopać i robić kilof, bo ten mi padnie. Ej, może wiesz co? Ty idź coś z drewna zrób, a ja będę kopać na tego. No i się spaliło. Ej, ja będę... O, dobra, cztery drewno to robię nowy kilof. Ja tak robię za...
I dobra, mam czterdzieści pięć płytek. Y, idziemy tam, czy najpierw w Netherze się budujemy, bo nie mam pojęcia.
Nie wiem, no możemy w netherze spróbować. Ale jak tam nic nie będzie, to wiesz, no to musimy coś... Ale to wiesz, o, o, sadzonka, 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 sadzonka wypadła.
Dobra, to w którą stronę się budować? Nie mam pojęcia. Ale ten, ten właśnie portal też się zrespił na kordach zero zero.
Buduj się.
Czyli tak jak nasza baza, no, jestem na kordach zero siedemdziesiąt jeden.
Serio? Pokaż to. Serio, czekaj.
zero przecinek siedemdziesiąt przecinek jeden.
Ale nie, bo ja mam ogólnie te, ten lagometr, nie? I wiesz, te niby cheaty zwa, tak zwane. Te kółko, wiesz, o co mi chodzi. Niby to są cheaty, ale ja nie wiem, czy są. Widzowie, napiszcie.
Legalne cheaty do Minecrafta.
Legalne cheaty do Minecraftu na Optifine. A ja zrobiłem tak, nie nazwę tych cheatów, czyli Pyrej chyba, nie jak pobrać. Ja, ja byłem taki głupi wtedy. Nie, py- nie pytajcie, dobra, ale <laughs> głupi byłem wtedy, ja nie wiedziałem.
Chciałeś wtedy pobrać to kółko?
No, jak pobrać te kółko, ja mówię, kurde, dobra, dopóki ja nie odpuszczę tego, nie, i tak serio, szukałem pół godziny.
Serio.
Nie, i mówię, aha, a może to na Optifine, ale ja nie wiem, jak się pobiera, bo wtedy nie korzystałem z Optifine'a, wiecie, kiedy to było? Ponad trzy lata temu, czy tam dwa. Bo Optifine jeszcze istniał. Mm, serio, istniał Optifine wtedy. Skąd wiem? Może przez to, że używam, że używałem trzy lata temu Optifine'a, ale nie wiedziałem, jak pobrać, bo mi brat pobrał. No dobra, co ja powiedziałem?
Ej, a gdyby, st- ej, a gdyby stworzyć łódkę z drewna i spaść łódką na dół?
Mm, nie wiem.
Tak?
Dobra, już mam trochę kobla.
Ja bym z chęcią to przetestował.
Ej, czemu, ej, czemu mi się zrobiły buty? Widzisz? No buty mam. Znaczy y, tego, żelazne.
Nie.
Nie?
Nie.
A, dobra, sorry. Nie, sorry, zapomniałem. Mam teksturę, e, mam takiego teksturpaka, który mi zamienia tego, e,
Ale też nie.
w jakimś, bo mam tego miecz, miecz, który mi pokazuje jako tego.
Dobra, ja...
Znaczy chodzi mi, że miecz tego, no wiesz, od jaki miecz. Dobra, wiesz co, idę się budować po prostu do wyspy już ja nie będę nic gadać.
Ej, bo ja, ja wrzucam itemy moje do portalu, weź je i ja spadam na dół łódką.
Dobra, to ja już biorę.
E, aha!
Tylko nie wiem, czy nie sp...
E, na dole jest Void.
Aha.
Masz moje itemy?
Czekaj. Ty miałeś tak, ja miałem łopatę, to to jest chyba twoje.
Tylko siekiera i kilof.
Twój kilof. To, a dobra, no kurde, nie łap tego.
Dawaj moje itemy!
No kurde, mam lagi, nie wyrzucę ci o. To ja kopać idę, wiesz, żebyśmy się budowali.
Dobra.
Ale wiesz co, może byśmy się...
Ale to budujemy się tu czy w Netherze się budujemy?
s- To, to wiesz co, to ja dam ci y, bloki do Netheru. dwadzieścia, no dobra, będę tam kopać na razie. Spróbuj coś z tego zrobić, no bo, bo tam nie, bo ja rozgrałem Skyblocka podobnego, nie? Nie wiem, czy to nie był... Aha. Nie wiem, czy to nie był ten Skyblock. Czemu? Bo e, jakbyś wysłał linka, to ja bym zobaczył sam y, wszystko, y, gdzie są, gdzie jakie wyspy.
No.
I może bym do, właśnie zbudował portal i bym zobaczył, gdzie jest. Ale nie mam linka do mapy, więc...
Osoba o niku Apolion ma. No, ej, czemu? Halo? Ej, co jest? Aha, bo ja...
Ty, drzewo, ej! Ej, a ja zapomniałam w ogóle z tej wyspy, do której się dobudowaliśmy tego drzewa zniszczyć.
Co? No dobra. Jezu, ja mam dosyć mojego brata, proszę ludzie. Ej, o której jutro grasz?
Nie wiem. Pogadamy poza odcinkiem.
Ja tak gram od dziewiątej. A, no właśnie, o to chodzi. A ogólnie gram od dziewiątej.
Hmm, fajnie.
Czemu? Właśnie mówię, że do dwudziestej trzeciej dzisiaj siedzę. Czemu? Bo mówiłem już, ale nie chcę tego widzom, żeby... Bo połowa pewnie, yy, bo znam takich ludzi, co pewnie nie wierzą we wszystko, nie? To, co powiesz na YouTubie. To, co ktoś powie, nie? Ja nie chcę mówić, żeby, co, żeby się pod komentarzami a on udaje, on udaje, on udaje, to nieprawda, to nieprawda.
Hmm.
Znam takich ludzi, mam kolegę takiego.
Ja z tego co pamiętam, to teraz powinno być w tym netherze taki ej, kawałek wyspy i spawner. I jeszcze tych świń. Jakaś wyspa powinna być chyba.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dziewięć jest potrzebne, żeby się tam dobudować.
Co?
Przepraszam, ale muszę to powiedzieć. Dobra, ja mam tego, dobra, ile się dostaje za tego, za zrobienie jednego?
Nie wiem.
Ej, zrobiłem wiadro, a dobra, sześć, a, zostało.
Czy nawet zrobiłeś wiadro?
Ej, dobra. <laughs> Właśnie, wiadro, gdybyśmy zrobili.
No, przydałoby się wiadro.
Dobra, sto, na stu F P S-ach uda mi się odbudować. Albo że...
Ale chodź do normalnego świata, najpierw dobudujmy się do wszystkich wysp na normalnym świecie, a potem będziemy.
Ale wiesz co ja chcę powiedzieć?
No, wal, śmiało.
Że mogę zainstalować cheaty. Nie, dobra, żartuję. Ale wiesz co?
Każdy może, ale nie, nie korzystać.
Bo mam cheaty takie, które może ci samo, wiesz jak się budować?
Nie.
Że, ja, że to jest jakbyś klikał sto C P S-ów na, na sekundę.
Nic na razie.
Mam takie cheaty pobrane, ale nawet nie wiem, czy są na jeden dziewiętnaście trzy. Ale chyba są. O, jest! Drzewo kolejne! Ja nie mogę.
Co?
Muszę się tu kopać. A co tam znalazłeś? Portal?
Nic nie ma, jeszcze nic nie widać.
Aha. Aha, bo ty się tam nie budowałeś.
Budowałem się, ale chodzi ci o nether czy o zwykły świat? O, nie!
Nie, nie dobudowałeś się tutaj po prostu.
Nie! O, ty, już myślałam, że sadzonka spadła. Mamy tą sadzonkę. Mamy sadzonkę. Brzozy.
Mam jedną, ale jak z-, ale dobra, spokojnie, mamy kob-, y, mamy tego, do kobla, no. Jak spadniemy...
Mm, okej.
Dobra, nie będę ryzykować speed bridge'em.
Okay. Dobra.
Mam pytanie, kto by chciał...
Dzisiaj odcinek nie będzie aż taki długi, niestety, ale mi się trochę śpieszy.
Dobra, mam jedną płytkę.
Ale ja tam widzę jakąś... Jest! Ej, widzę wyspę! I czy tam jest portal? Tam jest portal do endu!
Co? Co ty mówisz? Nie, nie wierzę ci.
No, portal do endu! Ty, żeś się źle od tego lasu biomu, trzeba było się kopać w tego.
No.
Gdzie indziej, dobra. To nie wiem, czy się teraz wrócić, ale to jest dwieście tego. Nie, bo jestem blisko, dobra. Ej, weź nakop tam trochę tego, proszę.
Ile ty masz właśnie płytek?
Mi się to buduje. trzydzieści.
A, ile, a na jakim jesteś kurde?
Weź nakop.
Bo ja tu właśnie mam te twoje płytki. To ja je sobie wykopię, bo już trochę kończysz całą serię.
Eee, nie potrafię czytać kordów, mówiłem. <laughs> Nie, no to, minus. Dobra, nie, nie powiem, bo będzie. Nie, no dobra, serio, ale, ale że.
Ale pierwsze, przynajmniej te pierwsze, przynajmniej te pierwsze.
Min, minus sto piętnaście e, na minus chyba sto dziewięćdziesiąt trzy.
To jeszcze trochę.
No. Dobra, Jezu, a ja potrzebuję się tam dobudować, bo jak tam będzie totem, to ja biorę, mówię, ja się tam budowałem. Ja to znalazłem, ja tam wiedziałem, co jest. Znaczy, nie wiem, nie wiedziałem.
Marchewki, marchewki. Mam, mam jeszcze trzy marchewki w zapasie. Mam zapasie.
Dobra, weź, weź mi daj je, proszę. Bo się tam nie dobuduję.
Ja bym, ja bym radził je posadzić.
Ale wiesz, nie, nie z marchewki, daj tego, no, no, no wiesz, o co mi chodzi. Koble, koble.
Ja chcę się tam budować.
Cobblestone. Ale mogę ja, proszę.
Chyba mi pomóc, czemu ty byś miał się budować?
Nie, spadłem, ale całe szczęście, że straciłem tylko sadzonkę i ten. Eee, wiesz co, chyba ja już nie mogę wracać z itemami, ale dobra.
Ej, e, bo drzewo jakieś dziwne, bo ja mam tylko połowę drzewa.
O, drzewo urosło. E, a dasz mi, proszę, koble, żebym zrobił tego, nie kilofa, tylko, no, wiesz, most.
O, dobra.
Mogę?
Wiesz.
Ja nie mogę, jestem bogaty.
Nie wiem ci na ile ci starczy, ale... Drzewo. Ej, jakie teraz, jak teraz te drzewa szybko rosną po prostu.
No. I to jeszcze mówię bez cheatowania.
No.
Serio, ja mogę nagrywać wszystko przed odcinkami, mogę to zrobić i, i wstawić na swój kanał, bo jakbym wstawił na twój, no dobra, to było głupie, ale dobra.
Skończymy?
Aha, super, spadłem! Aha, dobra, tepło mnie na górę.
Co?
Nie, lag, lag, sorry, mam milion pingu, mówię o tym. Ja mam milion pingu.
Dobra.
O, sadzonka, sadzonka tam jest, sadzonka leży, ale nie wiem, czy zdążę, bo się usunie. No i się usunęła. No nie jest, ale nie chcę jej zbierać, bo, bo ona tak, wiesz, ona tak stoi prosto i ona się nawet nie rusza, więc jakbym ją pewnie zebrał, to coś by się stało.
No.
Bo raz tak miałem przypadek.
Dobra. Ten, ten odcinek nie będzie aż tak długi jak reszta niestety.
Ale mam nadzieję, że wytrzymacie. Jak będzie jakieś...
No, wiesz, u mnie odcinki ile trwają?
Jak ten odcinek będzie trwał? Ile? Ty chyba myślę.
Trzy minuty, więc cicho. Nie musisz tego mówić nawet. Serio, u mnie odcinki trzy minuty, bo jedna, jeden odcinek mój to może przerobiona piosenka. Mówiłem już o tym, tak? Chyba.
No to jest twój jedyny odcinek.
Jedyny, ja mówię, nie, nie, nie jestem youtuberem, tak jak, znaczy nie, ja nie mogę. Nie, nie chodzi mi, że jestem youtuberem, tylko chodzi mi o to, że nie nagrywam na YouTube. No, YouTube'a. Ej, no nie, no nie, nie, no nie, nie, ja zbieram itemy ze skrzynki.
Ty, portal, na serio.
Nie, idź, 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 bo cię zepcham, zepcham cię, zepcham cię po prostu.
Odejdź. Idź. Ja mam tylko osiemnaście... Aha.
Zepcham cię, ja cię zepcham, mówię. Ja cię zepcham, nie, no nie, proszę, ja chcę mieć totem, jak jest tam. Chociaż ja mogę mieć totem, proszę, bo wiesz, wiesz, że ja lubię totem.
Ale wiesz, że jak spadniesz do Voida z totemem, to już on ci nie zadziała dobrze.
No trudno, wiem, że tam totem nie działa.
Smoka też ci za dobrze nie zadziała, jedynie uratujesz się spadając.
Ale proszę, proszę.
Aha, bloki mi się skończyły.
Dobra, ja poczekam tu, wiesz. Ty głupi jesteś? Ja nie mogę.
Dobra, wiesz moje itemy, ja, ja, ja idę.
Idź. Dobra.
Przybiegnę z płytkami.
Dobra.
Nara.
Czekaj, ja tu zbiorę z naszego trochę, tylko będziesz musiał skakać. Dobra. Uwaga, bo jakby to powiedzieć, yy, tak nie skacz lepiej, wiesz? O kurde, jestem tak blisko, tak blisko jestem. Ja chcę totem mieć, proszę, ja chcę mieć totem.
Dobra, mam trzydzieści płytek.
trzydzieści, to szybko, szybko daj, daj.
Czekaj, bo...
Widzę czyjś nick na Optifine.
Najpierw jeszcze drzewo tropikalne, powolutku wszystko.
Właśnie ktoś pisał do ciebie na Discordzie, że chce z tobą nagrać odcinek, czy nie?
Nie, jeszcze nie.
No to wiedziałem, <laughs> wiedziałem o tym.
Ale piszcie! Piszcie. Dobra, tylko dobudowujemy się do, na tą wyspę i niestety kończymy odcinek. Ej, to też biegnij do tyłu, to ja ci dam szybko te pół płytki.
No a mo nie, bo ja nie, nie mogę, wiesz czemu? Bo skopałem to, co było za mną, żeby się podbudować, ale ja tam nie doskoczę.
Coś ty odwalił w tej chwili.
No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. No na pięć kratek to jest, to raczej nie dolecę. Czekaj, mogę na twojej...
Dolecisz!
Mogę na twojej sikierze to przetestować? Czy doleci? Jak doleci, to ja dolecę. Zrobię ci nową, dobra. Nawet jeśli się nie zgodziłeś, to... No, dobra, nie, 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 bo jak siekiera nie doleciała, to ja też nie. Mam tylko twój kilof. Widzisz, jak ja jestem blisko?
O, a ja... A gdyby teraz tak z łapki zniszczyć?
Wypierd...